Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym się opowiedzieć o temacie Facebook w zarządzaniu czasem. A przy tym jak zacznę, mam dla Ciebie nową konsultację postanowienia noworoczne za godzinę, gdzie postawisz swoje postanowienia sylwestrowe, ale nie tylko postanowisz te postanowienia, a także i zdążysz je realizować. Teraz wracam do tematu Facebook w zarządzaniu czasem. Na czym to polega? Na tym, że w moim Facebooku zawsze są nowości o nowych filmikach zarządzania czasem, o wszystkich wiadomościach zarządzania czasem. Także jeżeli dla przykładu wybrałeś sobie konsultację, moją konsultację zarządzania czasem, także możesz w Facebook mi napisać, że chcę przyjść na tą twoją konsultację zarządzania czasem i wskazać nazwę tą konsultacji. I omówimy, kiedy możemy to po prostu realizować. Także po prostu w Facebooku są wszystkie moje nowości, żeby po prostu ci było łatwiej znaleźć nową informację o zarządzaniu czasem i osiągać swoje cele w dwa trzy razy szybciej. Także jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz, co myślisz o tym. Także znajdziesz dwa filmiki z podpowiedzi, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.